Pan z wami. Słowo Ewangelii według świętego Łukasza. Kiedy Jezus przybliżał się do Jerycha, jakiś niewidomy siedział przy drodze i żebrał. Gdy usłyszał przeciągający tłum, wypytywał się, co to się dzieje. Powiedzieli mu, że Jezus z Nazaretu przechodzi. Wtedy zaczął wołać: Jezusie, Synu Dawida, ulituj się nade mną. Ci, co szli na przedzie, nastawali na niego, żeby umilkł. Lecz on jeszcze głośniej wołał: Jezusie, Synu Dawida, ulituj się nade mną. Jezus przystanął i kazał przyprowadzić go do siebie. A gdy się przybliżył, zapytał go: co chcesz, abym ci uczynił? On odpowiedział: Panie, żebym przejrzał. Jezus mu odrzekł: przejrzyj, twoja wiara cię uzdrowiła. Natychmiast przejrzał i szedł za nim, wielbiąc Boga. Także cały lud, który to widział, oddał chwałę Bogu. Oto słowo Pańskie. Czytając dzisiejszą Ewangelię o niewidomym z Jerycha, który siedział przy drodze i żebrał, bo tak się ona zaczyna, jakoś moje myśli zajmuje cały czas osoba tego biednego żebraka. Chociaż to Chrystus w tej historii jest najważniejszy i On jest sprawcą uzdrowienia. I choć wszystko jest tu przejrzyste i zrozumiałe, to jednak dociera do mnie, że bycie żebrakiem jest mi obce. Nawet gdy jako kapłan czy zakonnik proszę was nieraz o to, co łaska i dziękuję za to. Ale generalnie to nigdy nie doświadczyłem takiej nędzy, takiego nieszczęścia czy losu, by rzeczywiście zostać na ulicy bez niczego. Myślę, że i my wszyscy mamy podobnie, ale kto wie, może komuś się zdarzyło nie mieć już nic i przyjść po prośbie nawet o kubek, jak to się mówi, cukru czy mąki do kogoś. Pewnie wtedy świat widzi się inaczej i wszystko, co życiem w nas, wisi jakby na ostatniej nitce czyjejś łaski. A w tym przypadku w Jerychu, o którym słyszymy, nawet oczy żebraka były zaciągnięte ciemnością.
Pamiętam z mojego takiego wcześniejszego dzieciństwa, już przeszło pół wieku temu, jak nieraz z rodzicami jeździłem na Jasną Górę na dzień albo parę godzin, by się tam w tym cudownym miejscu pomodlić. Wychowałem się w Katowicach, więc nie miałem daleko do Częstochowy. Dla mnie jako małego chłopca w tym świętym grodzie wszystko było tak cudowne, okryte tajemnicą i sięgające najdalszych czasów. A jeden z takich obrazów, który pozostał mi aż do teraz, to różni żebracy, czekający u wejścia do klasztoru czy w innych miejscach, których tam spotykałem. Siedzieli na ziemi, w starych łachmanach, twarze mieli poorane zmarszczkami i brudem, z których już dawno znikła pamięć szczęśliwszych dni. Obok nich leżały często drewniane kule czy berła, a przy nich worek z kawałkiem chleba czy innego jedzenia. Wyciągali oni ręce, prosząc o cokolwiek. Szczerze mówiąc, to wtedy trochę się ich bałem i mocniej trzymałem spódnicy mamy, aby się nie zgubić, bo pielgrzymów było mnóstwo. Ale ci żebracy dawali mi jakąś wielkość i godność tego świętego miejsca. Z jednej strony tak tam nie pasowali do tego piękna Jasnej Góry, a z drugiej tak bardzo właśnie to było ich miejsce, bo oni nie byli tam tylko dlatego, by ich ktoś wsparł grosikiem, ale byli tam, by spotkać tego samego Chrystusa, o którym słyszymy dziś w Ewangelii, tego żyjącego i obecnego w osobach pielgrzymów, którzy mogą ulitować się nad nimi. Nie tylko tym, że chcą im coś dać, ale że wiara tych modlących się pozwoli im odnaleźć w nich, w tych żebrakach, godność i wielkość dzieci Bożych. A również sama Maryja była w moich dziecięcych myślach i ich matką, nie mniej niż dla tych o wytwornych ubraniach czy dużo bogatszych. I można było nieraz słyszeć z ich biednych ust słowa tak podobne do dzisiejszych: proszę się ulitować i dać biednemu jeden albo dwa grosiki, choćby trochę, czy niech się Pan, Pani zmiłuje.
Jak pamiętam, nie wszystkim było można coś dać, jeden czy drugi dostał, ale potem to już prosto do kaplicy Czarnej Madonny, by tam złożyć resztę ofiary już dla Królowej Niebios. Ale nim nią została, była i tą, której żadna gospoda ani dom nie przyjęły, i to w czasie, kiedy miała urodzić Syna Bożego. Niech ta Ewangelia przypomina nam również o naszym ludzkim losie, kiedy co dnia wypowiadamy te same słowa, co niewidomy żebrak z Jerycha: Jezusie, ulituj się nade mną, Panie, zmiłuj się nad nami. I nie chodzi tu o kawałek chleba czy grosza, ale całe nasze życie tu i to wieczne. A Jezus przystanął i kazał przyprowadzić go do siebie. Chrystus zawsze się zatrzyma, by nas ratować. Amen.